Witam Cię. Ten film dotyczy trzech najważniejszych zadań z funkcji kwadratowej z poziomu podstawowego. Startujemy. Zadanie pierwsze. Oblicz postać ogólną, iloczynową i kanoniczną funkcji przedstawionej na rysunku oraz napisz równanie osi symetrii. Dobrze. Dla funkcji kwadratowej możemy wyszczególnić trzy postacie. Wszystkie trzy są w karcie wzorów. Ja je teraz wypiszę. Mamy postać ogólną, kanoniczną i iloczynową. Ogólna dwukropek y równa się ax kwadrat plus bx plus c. Kanoniczna, y, która oczywiście wiąże się z wierzchołkiem, mamy y równa się ax a w nawiasie x minus p do kwadratu plus q. I iloczynowa zawierająca miejsca zerowe, czyli y równa się a w nawiasie x minus x jeden, x minus x dwa. Czyli x jeden, x dwa to są miejsca zerowe. I teraz jeśli tylko te parametry potrafimy odczytać z wykresu, to jedyną rzeczą, którą pozostanie do obliczenia, to jest współczynnik a w tych postaciach, więc powiemy sobie, jak to zrobić. Powiedzieliśmy już, że postać kanoniczna jest stowarzyszona z wierzchołkiem. Gdzie ten wierzchołek się znajduje? Wierzchołek jest tutaj, w związku z tym możemy odczytać jego współrzędne. Napiszmy, że W wierzchołek ma współrzędne jeden, dwa. Zatem wstawmy go do postaci kanonicznej, czyli możemy napisać, że stąd wynika i mamy y równa się, współczynnik a jest nieznany, mamy x minus jeden do kwadratu plus dwa. No właśnie, teraz jak obliczyć ten współczynnik a? Żeby obliczyć współczynnik a, e, trzeba wybrać dowolny inny punkt należący do wykresu funkcji. Ważne jest to, że to jest punkt inny niż wierzchołek. Jeśli wstawimy tutaj e, współrzędną wierzchołka, to nie dowiemy się, ile wynosi współczynnik a. E, w związku z tym wybierzmy dowolny inny punkt, którego jesteśmy w stanie odczytać. E, tym punktem na pewno może być miejsce zerowe, które znajduje się tutaj, trzy, zero. W związku z tym wstawmy tutaj do postaci funkcji kwadratowej współrzędne tego punktu. Pierwsza to jest oczywiście x-owa, druga to jest y-owa. Dostaniemy następujące równanie. zero równa się współczynnik a, którego chcemy obliczyć, razy trzy minus jeden do kwadratu plus dwa.
Ok, jest to równanie z jedną niewiadomą liniowe, więc bez problemu powinniśmy sobie z nim poradzić. Mamy zero równa się a razy trzy minus jeden to jest dwa, podniesione do kwadratu to jest cztery plus dwa. Mamy proste równanko liniowe. Jeśli chcemy takie rozwiązać, to najpierw trzeba wszystkie wiadome przenieść na drugą stronę. Mamy niewiadomą cztery a i wiadomą dwójkę. Dwójeczkę przenoszę na, przeciw, na przeciwną stronę, oczywiście z przeciwnym znakiem. Czyli dostajemy minus dwa równa się cztery a. I dzielimy przez cztery, dostajemy wynik, że a równa się minus dwie czwarte, co po skróceniu przez dwa da nam najbardziej uproszczoną postać, czyli a równa się minus jedna druga. Czy to jest wynik, którego tutaj oczekujemy, którego się spodziewamy? Zobaczmy, że ramiona są zwrócone w dół. Jeśli ramiona są zwrócone w dół, to spodziewamy się ujemnego współczynnika a, w związku z tym rzeczywiście jest to jak najbardziej zgodne z naszymi oczekiwaniami. Następnie wstawmy do wzoru, żeby podać już postać kanoniczną, czyli mamy y równa się. Wstawiamy sobie tutaj, czyli będziemy mieć minus jedna druga w nawiasie x minus jeden do kwadratu plus dwa. Czyli podsumowując, żeby wyliczyć postać kanoniczną funkcji kwadratowej, należy wstawić wierzchołek, potem dowolny inny punkt należący do wykresu yy, i obliczyć współczynnik a. Będziemy mieć wtedy już postać kanoniczną. Pozostała nam do obliczenia postać iloczynowa i ogólna. Ogólną już możemy obliczyć, yy, tak naprawdę podnosząc do kwadratu wzór skróconego mnożenia, który tutaj się pojawił. Jeśli wtedy uprościmy wszystko, dojdziemy do postaci ogólnej. Jak wyliczyć postać iloczynową? Wystarczy, że wstawimy tutaj miejsca zerowe. Jedno miejsce zerowe już mamy wyszczególnione, drugie miejsce zerowe jest oczywiście tutaj, więc zróbmy to. Wstawmy do postaci iloczynowej miejsca zerowe. Dostaniemy tutaj y równa się, znowu współczynnik a, x plus jeden razy x minus trzy. Zauważcie, tutaj jest minus, w związku z tym wstawiamy tutaj liczby przeciwne do miejsc zerowych. Miejsca zerowe mamy minus jeden, trzy, dlatego liczby, które tu się pojawiają, to są plus jeden i minus trzy. Wstawiamy teraz, uwaga, znowu jakiś punkt, żeby obliczyć współczynnik a, natomiast znowu on musi być inny niż te, które już wykorzystaliśmy. W tym momencie wykorzystaliśmy miejsca zerowe, więc punkt, który mogę wstawić, to może być wierzchołek, bo wierzchołek był wykorzystywany tutaj w postaci kanonicznej, natomiast tu jeszcze w postaci iloczynowej nie był wykorzystywany. Więc ja napiszę W jeden, dwa i ten punkcik tutaj wstawimy. Czyli dostaniemy dwa równa się A razy jeden plus jeden, czyli razy dwa, razy jeden minus trzy to jest minus dwa. Oczywiście spodziewamy się takiego samego wyniku jak przed chwilą, ale chciałbym te obliczenia dokończyć. Czyli mamy, że dwa równa się minus cztery a. No i stąd oczywiście yy, taka sama odpowiedź jak poprzednio, czyli a równa się minus jedna druga. I możemy wstawić, dostać postać iloczynową y równa się minus jedna druga. W nawiasie mamy x plus jeden, x minus trzy. Czyli podsumowując, żeby obliczyć postać iloczynową, należy wstawić miejsca zerowe, a potem dowolny inny punkt, żeby obliczyć współczynnik a, jeśli on nie jest oczywiście wcześniej narzucony. No właśnie, teraz została nam postać ogólna. Postać ogólną w tym momencie możemy wyliczyć zarówno z postaci iloczynowej, jak i postaci kanonicznej. Wystarczy którąś z nich po prostu przemnożyć. Zróbmy to może dla postaci kanonicznej. Mamy tutaj wzór skróconego mnożenia, więc od razu sobie go przećwiczymy. Dostaniemy zatem y równa się minus jedna druga. W nawiasie mamy x kwadrat minus dwa x plus jeden. I plus dwa jest za nawiasem. Cały nawias musi być przemnożony przez minus jedną drugą, więc to mnożenie wykonuję. Mamy minus jedna druga x kwadrat. Teraz mamy minus jedna druga razy minus dwa x. Dwa minusy dają plus. Dwójki w tym mnożeniu się skrócą, więc dostaniemy plus x. I minus jedna druga razy minus jeden to jest po prostu minus jedna druga. I ta dwójka, która jest za nawiasem, zostaje tutaj przepisana. Ostatecznie zatem porządkuję, dostając postać ogólną funkcji kwadratowej minus jedna druga x kwadrat plus x plus trzy drugie. Możesz wykonać sobie ćwiczenie i sprawdzić, że jeśli wymnożysz postać iloczynową, to dostaniesz tą samą odpowiedź, jeśli chodzi o postać ogólną. Czyli postać iloczynową obliczyliśmy tutaj, postać kanoniczną obliczyliśmy tutaj, postać ogólna jest obliczona tutaj. Mamy jeszcze jedno pytanie w tym zadaniu, żeby napisać równanie osi symetrii. Co to jest oś symetrii? Oś symetrii jest to prosta, nie jest to funkcja, jest to prosta przechodząca przez wierzchołek, bo przecież funkcja kwadratowa ma jedną oś symetrii, ona zawsze przechodzi przez wierzchołek. Już powiedziałem, że nie jest to funkcja, bo funkcja jest to przyporządkowanie y równa się, natomiast to, co tutaj widzimy, ta prosta dla jednego argumentu może uzyskiwać więcej niż jedna wartość funkcji, więc nie możemy to nazwać funkcją.
Jest to równanie typu x równa się, jej ogólny wzór to jest x równa się p. To jest ogólny wzór osi symetrii, więc możemy sobie tutaj napisać, że to jest równanie osi symetrii, oś symetrii, x równa się p. Jak ona będzie wynosiła w naszym przypadku? No w naszym przypadku yy, p jest równe jeden. Możemy to wziąć z wykresu chociażby. W związku z tym najzwyczajniej w świecie wystarczy do tego wstawić x równa się jeden. To jest takie proste, natomiast no, na maturze podstawowej nie zawsze te zadania są wykonywane poprawnie. Przed nami drugie zadanie, tym razem z, zaczerpnąłem go z matury sierpniowej, czyli poprawkowej. Mamy standardowe zadanie z funkcji kwadratowej, czyli rozwiązywanie nierówności. Zanim to zrobimy, to chciałbym napisać prościutki schemat rozwiązywania każdej nierówności kwadratowej. Być może ułatwi Ci pracę. Napiszmy, aby rozwiązać nierówność kwadratową należy. No ogólnie należy ją sprowadzić do postaci ogólnej, funkcję kwadratową, czyli napiszmy punkt pierwszy, bo jak widzimy tutaj w moim poleceniu nie ma postaci jeszcze ogólnej. Należy sprowadzić funkcję do postaci ogólnej. Jeśli mamy postać ogólną, no to oczywiście możemy policzyć deltę i miejsca zerowe, o ile istnieją. Czyli napiszmy policzyć deltę i miejsca zerowe. Napiszę tutaj w nawiasie, o ile istnieją. Następnie jak mamy deltę i miejsca zerowe, możemy narysować poglądowy rysunek, czyli narysować e, poglądowy rysunek e, i punkt czwarty, odczytać rozwiązanie. So, oczywiście to jest e, metoda ogólna, czyli niekiedy można przyspieszyć i nie stosować tej metody, natomiast jej plusem jest to, że ona zawsze ma zastosowanie, jeśli chodzi o nierówność kwadratową. Zawsze możemy posłużyć się tą metodą, żeby rozwiązać dowolną nierówność kwadratową. No więc tutaj mamy taką nierówność kwadratową z matury poprawkowej w dwa tysiące szesnastym roku. Spróbujmy krok po kroku wykonać to, co tutaj mamy napisane. Najpierw musimy sprowadzić funkcję do postaci ogólnej, czyli to wszystko, co jest po prawej stronie, musimy wymnożyć. Zatem stronę lewą sobie przepisuję. Mamy trzy x kwadrat minus sześć x większe bądź równe. A tutaj mamy x kwadrat minus dwa x minus osiem x plus szesnaście. Czyli te cztery czynniki, które tutaj są, wzięły się z mnożenia y, tych czynników, które są po stronie y, prawej. Teraz wszystko chcę przerzucić na jedną stronę, żeby uzyskać postać ogólną. W związku z tym ten, to całe wyrażenie ze strony prawej przerzucam z przeciwnymi znakami na stronę lewą, dlatego one pojawią się teraz z przeciwnymi znakami. Dostaniemy zatem tak, trzy x kwadrat minus sześć x minus x kwadrat, przeciwne znaki, plus dwa x plus osiem x minus szesnaście większe bądź równe zero. I doprowadzamy do postaci ogólnej. Pierwszy punkt będziemy mieć załatwiony. Mamy zatem tak, dwa x kwadrat. To się wzięło z x'ów kwadratów, czyli z tych dwóch wyrażeń. Teraz zwykłe xy. Zwykłe xy w pierwszej potędze mamy tutaj. Tu widzimy dziesięć minus sześć, czyli łącznie będzie plus cztery x i minus szesnaście większe bądź równe zero. Dzielimy sobie to przez dwa. Tutaj o jednej e, ciekawej rzeczy warto pamiętać. Jeśli dzielisz e, taką nierówność przez dwa, e, czy, czy równanie, cokolwiek, to pamiętaj, że delta się zmieni. To jest bardzo częsty błąd uczniów. E, zaraz jeszcze o nim powiem dokładnie, o co chodzi. X kwadrat plus dwa x minus osiem większe bądź równe zero. I na kursach maturalnych rozszerzonych u mnie ja uczę takie nierówności, czy tam równania rozwiązywać w pamięci, bo da się to zrobić, ale tu jesteśmy na poziomie podstawowym, więc najzwyczajniej w świecie zrobimy punkt drugi, trzeci, czwarty. Da się to zrobić w pięć sekund w tym momencie. Rozwiązać taką nierówność, dosłownie w pięć sekund. A my liczymy sobie deltę i miejsca zerowe. Napiszmy delta równa się. No i właśnie, teraz jeśli dzieliłeś przez dwa, ja powiedziałem, że delta się zmienia. Weź sobie w ramkę równanie, z którego korzystasz, bo często uczeń robi tak, że trochę bierze z tego, trochę bierze z tego, czyli deltę sobie policzy z, na przykład z tego równania, współczynniki weźmie sobie z tego równania, co jest oczywiście błędne. Już teraz tylko patrzymy na równanie, które jest w ramce. Licząc deltę dostaniemy dwa do kwadratu, czyli cztery, minus cztery razy jeden razy minus osiem. Czyli mamy trzydzieści dwa plus cztery to jest trzydzieści sześć, pierwiastek z delty to jest sześć. Tutaj troszkę przyspieszam, bo to są pewnie doskonale zwane, znane Wam rachunki. X jeden równa się minus b, czyli minus dwa, minus pierwiastek z delty przez dwa a. X dwa to jest to samo, tylko z plus pierwiastkiem z delty, więc przepisujemy to samo, dzielimy przez dwa. W liczniku mamy minus dwa, minus sześć. Zawsze takie minusowe rachunki warto rozpatrywać w, w pozycji długu. Jeśli masz dwa złote długu, dojdzie sześć złotych, to jest osiem złotych długu, minus osiem dzielimy na dwa, to jest minus cztery. I minus dwa plus sześć to jest cztery, dzielone na dwa to jest dwa. Ok, czyli mamy deltę, mamy miejsca zerowe, rysujemy poglądowy rysunek. Musimy zwrócić uwagę na to, cały czas patrzymy oczywiście na, na to, co mamy w ramce. Musimy zwrócić uwagę na to, jak są zwrócone ramiona. Współczynnik A wynosi jeden, więc ramiona są zwrócone do góry.
Więc wygląda to tak. Rysunek jest poglądowy, więc nie musimy jakoś bardzo dbać o to, żeby ta parabola była piękna. Miejsca zerowe w poprawnej kolejności, bo często widywałem, że one niekoniecznie były w poprawnej zaznaczane, czyli najpierw mniejsze, potem większe. Czyli punkt trzeci mamy załatwiony i punkt czwarty, odczytać rozwiązanie. No i tutaj trzeba zwrócić uwagę na to, jaki jest znak nierówności oczywiście. Mamy odczytać większe bądź równe od zera. Większe jest tam, gdzie jest nad osią x. Tutaj też często widzę, że yy, nieco słabszy uczeń miewa problemy. Nad osią x-ów. Oś x mamy tutaj, tutaj jest nad osią x. Tutaj jest pod osią x. W związku z tym zakreślam obszar, który jest nad osią x. Nad osią x wystaje ten fragment funkcji kwadratowej i odpowiedź x należy. Ostatni moment, gdzie jeszcze można popełnić błąd. Zwróć uwagę na to, że tutaj jest bądź równe. Dlatego damy od minus nieskończoności do minus cztery włącznie, suma od dwóch do plus nieskończoności. I to jest ostateczne rozwiązanie, więc podkreślam go dwustronnie. Tak jak wspomniałem, to jest ogólna metoda, ona pasuje do każdego typu nierówności kwadratowych, natomiast oczywiście niektóre nierówności można rozwiązać szybciej, w szczególności takie, gdzie na przykład brakuje współczynnika b, prawda? Coś takiego rozwiązujemy od razu ze wzorów skróconego mnożenia w pamięci, albo też współczynnika c, jeśli współczynnik c jest równy zero, na przykład mamy coś takiego, no to wyciągamy x przed nawias i też rozwiązujemy od razu. Nie ma co się bawić w taki skomplikowany schemat. Tutaj powiedziałem, że można to rozwiązać w pięć sekund, więc może, żeby nie okłamać, można, jeśli się to wyćwiczy, postać iloczynową w głowie szybciutko proponować. Skąd ja to umiem i jak moi uczniowie to robią tak szybko, że w pięć sekund, tak jak teraz widzicie na ekranie, to piszę. No ktoś może powiedzieć, że teraz jestem cwaniak, bo widzę te miejsca zerowe, tak? Więc wiem, jak napisać postać iloczynową. Natomiast słuchajcie, można wyćwiczyć, patrząc na te współczynniki na dwójkę i na minus ósemkę, można wyćwiczyć pisanie tej postaci iloczynowej rzeczywiście w pięć sekund, nawet automatycznie, no o czym się przekonali uczniowie na kursach rozszerzonych, bo z tego tam korzystamy. I zadanie trzecie, według mnie jedno z najważniejszych, znajdź najmniejszą i największą wartość funkcji kwadratowej w przedziale. Bardzo często też się pojawia na maturze podstawowej, zresztą my tutaj zaczerpnęliśmy go z matury majowej dwa tysiące piętnastego. Ok, najpierw króciutki schemacik, jak to się robi. Jeśli mamy funkcję kwadratową i mamy znaleźć minimum, maksimum w przedziale, to musimy wiedzieć, najważniejsza rzecz, czy wierzchołek znajduje się w tym przedziale. Bo jeśli rozpatrujemy przedział następujący, gdzie wierzchołek nie znajduje się w przedziale, to zauważ, że wartość minimalna jest na jednym końcu, a maksymalna na drugim końcu.
Natomiast jeśli rozpatrujemy przedział, w którym wierzchołek znajduje się w tym rozpatrywanym przedziale, to zauważ, że wartość minimalna i maksymalna już teraz może zawierać ten wierzchołek i jedna z tych wartości będzie w tym wierzchołku, w zależności oczywiście od tego, jak zwrócone są ramiona. W związku z tym podsumujmy to, zapiszmy króciutko, co trzeba zrobić. Punkt pierwszy, napiszmy, że trzeba sprawdzić, sprawdzić, czy wierzchołek należy do przedziału. I punkt drugi, no jeśli tak, to liczymy trzy wartości. Liczymy trzy wartości na krańcach i w wierzchołku, na krańcach przedziału oraz w wierzchołku, a jeśli nie, to liczymy tylko dwie wartości, tylko na krańcach yy, przedziału. Więc ja sobie tutaj skleję, yy, wkopiuję, liczymy dwie yy, wartości tylko na krańcach przedziału. Ok, taki mamy schemacik. No to jedziemy w naszym konkretnym zadaniu z jego zastosowaniem. On działa zawsze, ten schemat. Punkt pierwszy, liczymy wierzchołek i sprawdzamy, czy należy do przedziału. P równa się minus B przez dwa a. Wzór na pierwszą współrzędną wierzchołka z karty wzorów. P równa się, wezmę ten wzorek na czerwono, żeby było jasne, że to jest wzór. Wstawiamy minus B, u nas minus minus sześć to będzie szóstka. dwa a dwa razy jeden to jest dwa. Więc P jest równe trzy. Przedział mamy od zera do czterech, więc dajemy informację, że trzy należy do przedziału od zera do czterech. Możemy dać informację też, że P po prostu P, pierwsza współrzędna wierzchołka należy. Jeśli tak, no to liczymy trzy wartości. Czyli to był punkt pierwszy, punkt drugi. Liczymy trzy wartości. Liczymy wartość na krańcach, czyli f od zera, liczymy f od czterech i liczymy f od trzech, czyli wartość w wierzchołku. F od zera jest najszybsze, bo jeśli liczymy f od zera, no to wszystkie x będą dawały wartość zero, zostanie sama trójeczka. F od czterech trzeba niestety wstawić i policzyć. cztery do kwadratu mamy szesnaście, minus sześć razy cztery to jest dwadzieścia cztery, plus trzy. Czyli tutaj mamy szesnaście minus dwadzieścia cztery to jest minus osiem, plus trzy to jest minus pięć. I f od trzy to jest wartość wierzchołku, to jest f od p. Oczywiście mogę to liczyć jako Q, ale to byłoby w tym przypadku nieco dłuższe, bo trzeba by było liczyć deltę i tak dalej. A tutaj wystarczy wstawić F od trzy, czyli wartość w wierzchołku, żeby policzyć Q. Oczywiście oznaczmy to, że to tyle samo wyszłoby ze wzoru minus delta przez cztery a. Liczymy f od trzy, będziemy mieli dziewięć, trzy do kwadratu to dziewięć, sześć razy trzy to jest osiemnaście i plus trzy. dwanaście minus osiemnaście to jest minus sześć. Było polecenie znaleźć najmniejszą i największą wartość, czyli musimy podać y min na tej podstawie i y max. Spośród tych trzech wartości wybieramy wartość minimalną i maksymalną. Wartością minimalną jest najmniejsza, czyli minus szóstka. Nie dziwi nas to, ponieważ ramiona są zwrócone w górę, więc wartość najmniejsza musi być w wierzchołku. Wartość największa będzie na którymś z krańców, minus piątka, trójka, trójka jest większa, więc wybieramy trójeczkę. Gdyby wierzchołek nie należał do przedziału, to nie liczylibyśmy tego. Wartością e, wtedy minimalną byłaby minus piątka, a wartością maksymalną trójka, ale w tym przypadku sprawdziliśmy to w punkcie pierwszym, że wierzchołek należy do przedziału. Ok, to już wszystkie trzy zadania, które przygotowałem w tym filmie dla Ciebie. Jeśli chciałbyś skorzystać z innych y, nagrań, to koniecznie zasubskrybuj kanał, będziesz wtedy miał y, powiadomienia. Y, Podziel się też w komentarzu, jakie tematy by Cię tutaj interesowały, jeśli jeszcze one nie były zrealizowane. Zachęcam Cię też do odwiedzenia mojego fanpage'a, polubienia go, tam są również inne materiały, y, chociażby z mojego y, bloga. Dzięki za dzisiaj, trzymaj się i do usłyszenia w innym filmiku. Na razie.